Już?
No już sygnał, dawaj. O kurde, ale ci walnę, sorry. O kurde.
Mojego młodziaka nie tykaj.
Wytniemy, wytniemy. Ej, sorry. A mówiłem, przepraszam. Przepraszam.
2 minuty, kolego.
<laughs> 2 minuty.
On jest cienki, to są jakieś dwa pachołki, gramy panowie, mamy ich.
Patrz, miałeś mnie.
A to było...
No Jude Bellingham dostał kosę taką lekką w kostkę. Jejku, nagrało się, jak on nie trafia.
Kurwa, szkoda mi tych młodych, bo ich...
Jest jeden pachołek,
Mój napastnik. I się po prostu przestawiał tak.
Tak o?
Tak.
Ojejku. Nie możemy tak grać. On stop! Albo Nikodem z nami.
Brawo.
Dawaj na kamerę mi wrzuć. Emil, odejdź. Odejdź, Emil. Emil, odejdź. Emil. Ty, bo karny będzie.
Tak, chciałbyś.
Dobre. Sorry. Do środka. Ej, nie, lepszy. Brawo.
Lepszy.
O kurwa. Wyjdź, Blackman! No! Plecy. Jeszcze większe plecy.
Nasza, nasza, nie kłam. Nasza. Matko Bosko.
Odejdź, odejdź.
Jeszcze!
Dobre.
Możemy podania niektóre. Ja nie chcę nic mówić, ale młodziak miał więcej kontaktu z piłką niż ja.
<laughs> I niż ja. Deadpool, nie daj się! Ojejku. Nasza! <laughs> Ojejku! Już nie, już nie. Gol. 1-0. Widać czas granie z drużyny.
Jak daję dzieci na obronę.
Brawo, moment, pięciolatek biegnie okiem.
Jakie przejęcie! Deadpool lepszy! Dobrze, dobrze, będzie do następnego odcinka.
Dobra, ściągamy go, bo gówno gra.
<laughs>
Brawo. Kacu.
Deadpool!
Spodziewałem się, że mi straci nogę i będę podany.
Ładuj! Brawo!
1-1.
Plecy, plecy.
Zasłona Gortata. Ojejku, Peter! Z tyłem, z tyłem!
Plecy!
Jedno zadanie miałeś dokładnie podać, tego nie umiesz też. Zamknij pizdę, zjebałeś każdą akcję w meczu.
O. Po co pokazywać bramki, jak można kłótnie pokazywać? Chodź na spalony mi podaj.
Dawaj mu. Tak! Gol! Tak jest!
Takim bolerem, kurde.
2-1.
Młody talent, no.
Młody talent, odkryty.
Polski Bellingham. A bo...
Kurde no. Chodź teraz. Druga, druga.
Patrz! Janka Czarnego! Janka Czarnego! 2-2. Kurek, bo się nie nagrało. Chrapkiem? Tutaj mamy ewidentny faul na przeciwniku z przeciwnej drużyny, przez co zostaje tutaj podyktowany rzut wolny. Nie ma nic! Nie ma nic!
To nie ma nic.
<laughs> Bóg estetyki, wstawaj!
To było tak, to muszę sobie przypomnieć.
Faul fuj, nie?
Cappuccina, chrapolina.
Deadpool!
Wypocin jego, kurwa.
Okej. Jejku, jaka dziewiątka. Czarni.
Już?
A to tych koszulek się nie oddaje, jak się odchodzi z klubu?
Ja byłem legendą, to mi dali.
A no tak, słyszałem.
Strzelam.
Oj. Oj, oj, oj.
Chyba fiutem. Spierdalaj.
No reaction.
Czy to jest asysta mojego? Moja?
No, można tak powiedzieć.
No reaction. 3-2. Kolejny mecz przegrany.
Co ty gadasz?
Ja?
Kraus, zmienisz drużynę w połowie.
Myślałem, że kurek.
Ja? Nie, dobra, chrapek.
A, dobra, luźno.
Dobra. Chrapek to jest taka, no.
Copyright. Teraz wypika.
Wstydziłbyś się tak mówić.
Nie no,
Dobra, ja się muszę odpalić.
Rekinator!
<laughs> No bo mi ta kamera lata i ja tylko chodzę i ten.
Kamerę poprawię. Ładuj go na pizdę.
Jejku. Dawaj, ucisz tego chrapka. Ucisz go, ucisz go. Albo mi daj. Ale ucisz chrapka.
Popatrz. Jest! Gol! Ojojoj! Ojojoj! Gol!
Ankara Messi. Ankara Messi, Ankara Messi!
Chrapek, gdzie jesteś? Gdzie jesteś, Chrapek?
Przepraszam.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? 3-3. Ledwo co dotknąłem tej piłki.
Tutaj mamy bardzo śmieszną sytuację, niby faul, niby nie, według mnie faulu nie było. Oczywiście tą opinię zostawiam wam, czyli ekspertom w sekcji komentarzy, sami możecie ocenić, czy faul był, czy nie. Oczywiście z całym szacunkiem dla Doriana, no i pozdro, co nie? <laughs> Sami zobaczycie, co się zaraz wydarzy.
Człowieku, ale żeś nura pierdolę. To dawaj wolnego!
Ty, ale to był faul na dwa tempa. Raz i dwa.
Wszystko będzie weryfikowane.
Bo zobaczył, że jeszcze do pola nie wbiegł, to musiał na drugie tempo.
No!
Wystaw nogę, on tego.
Nie, kurwa, teraz... Kalekinator idziesz bronić?
Jebany Dawidowicz się znalazł.
Kalekinator, bronisz?
Bo bym to strzelił, gdyby mnie nie zatrzymał. Jaki karny? No dobra, kurwa, już chyba. Znaczy byłby karny, ale wiem, że strzelec wolnego, to się nie będę kłócił.
Przesuń murek, Deadpool.
Już mogę?
No, no, nagrywa się, sygnał jest.
Nagrywa się?
Ojejku. Ojejku! Nie ma gola! Aaaa! 4-3! O! Chrapek, gdzie jesteś? Mam gola i asystę, mam gola i asystę. Jestem najlepszy po prostu. Jestem wirtuozem tej gry. Brawo. Chodź, chodź! Ojejku! Ojej, oj.
Dobra, kurwa.
Dobrze, gol. 5-3.
Kurwa, wrzuć to.
Wrzucę to. Chrapek się śmiał i tracicie 3 gole teraz.
A my jeszcze nawet grać nie zaczęliśmy.
Strzeliłem tyle samo co Dorek.
Potrzebujecie chyba supporta jakiegoś, z wami idzie chłopaki. Oj.
Jesteś z Dorkiem, przegrywa.
<laughs> 5-4.
Widzę, że się zmęczyłeś, możesz pójść na obronę.
Oj, oj. Kurek! Kurek!
Nie tu! No! Tak, Bellingham. Christensen, dawaj! Jeszcze Bellingham.
A, nikogo nie ma na bramce. Karny! Szybki tapin, szybki tapin! Ej, faul, co to za kopanie? Ja nie wierzę, nie wierzę. 5-5. Złoty gol.
Złoty gol?
No, złoty gol. Dlatego musimy wygrać.
Nie wróciłem, powrót. Od nowa.
No to chodź do obrony, kurczę, nie.
Chodź!
No ja wiem.
Aj.
No i za chwilę spełni się najgorszy scenariusz tego meczu.
Nie! Deadpool!
Jak tak można podać? Oliwier, zaobserwowałem, że...
Widzowie, proszę ocenić Deadpoola performance, tak? Dziękuję.
Pozdrawiam wszystkich widzów kanału Pełen Przygód.
Dobrze.
Chciałbym powiedzieć tak o.
To sprawie.
Nic nie chciałem powiedzieć. Po prostu was rozjebałem, dziękuję.
<laughs> Rozjebałeś nas.
To jest jakaś porażka.